80 dni dookoła świata. Część druga.
Nigdy nie byłem w tych drogich przedziałach kolejowych, panie Fogg. To, czy coś jest drogie, czy nie, jest względne, Passepartout. To, co nazywasz drogim, ja nazywam wydatkiem. To prawda, ale monsieur, jak możesz być tak spokojny i pewny siebie? Czy to, co wydarzyło się w Londynie, nie było złym znakiem?
Passepartout opowiedział o tym, jak zostali zatrzymani przez inspektora Fixa. Po założeniu się, że w 80 dni objedzie świat dookoła, pan Fogg musiał zostawić połowę swojego bogactwa, dom i członkostwo w klubie reform. Ale gdy tylko pan Fogg wraz z Passepartout opuścili jego dom, został zatrzymany przez inspektora Fixa.
Nie tak szybko, panie Fogg. Przybyłem, by cię aresztować. Aresztować mnie za co? Oddać to, cokolwiek ukradłeś z Królewskiego Banku Anglii. Zatem coś zostało skradzione z banku i nawet nie wiesz, co to jest. Pytałem ich tyle razy, ale podobno był to tajny dokument. Ale nie ma znaczenia, ponieważ ukradł go pan Fogg, a teraz, gdy wszyscy wyjeżdżacie w takim pośpiechu, jestem pewien, że to pan Fogg jest złodziejem. Masz nakaz aresztowania, inspektorze Fix? Tak myślałem.
Gdy pan Fogg wyszedł, inspektor Fix był w ciężkim położeniu. Uważał pana Fogga za swojego arcynemezisa. To znaczy, że pan Fogg był jego wrogiem numer jeden.
Chcesz nakazu aresztowania, Fogg? Dobrze. Zdobędę go. Monsieur, zatrzymanie w ten sposób na początku naszej podróży to z pewnością zły znak. Nie bądź głupi, Passepartout. Przed nami wycieczka pełna przygód. Nie ma złych wróżb. Wszystko mam zaplanowane. Jedziemy tym pociągiem do Dover. Przejedziemy przez kanał La Manche, a potem pociągiem prosto do Paryża. Jesteśmy na czas. Monsieur, w Paryżu musimy być ostrożni. Mówią, że atmosfera tam wcale nie jest spokojna. Nonsens. Musimy tylko przejść przez to miejsce jak każdy normalny człowiek i wylecieć do Egiptu. Och, rozchmurz się, Passepartout. Czeka nas przygoda.
Passepartout miał rację. Paryż właśnie przeszedł poważną zmianę. Trwał tam bunt.
Powietrze tutaj jest takie ponure, Passepartout. Monsieur, chodźmy szybko do naszej banderoli. Jesteśmy na czas, Passepartout. Nie martw się. Pojedziemy prosto. O, czekaj, co to jest?
To wygląda na jakąś procesję, monsieur. Sprawdźmy to. O.
Phileas Fogg był ciekawski z natury. Wpasował się od razu. Zaczął obserwować otaczający go tłum. Passepartout nie zostawał w tyle.
Salut, d'où viens-tu? Nous sommes... Znam trochę francuskiego, Passepartout. Patrz na mistrza. Je suis ici pour gouverner. Co? Quel? Le mec, cet homme dit qu'il est ici pour régner. Zaraz. Co się dzieje? Gdzie się tego nauczyłeś, monsieur? A nagle nie mogę sobie przypomnieć. Uciekać!
Pan Fogg nie był pewien, co właśnie powiedział, ale wiedział, że było to coś złego. Pan Fogg i Passepartout uciekali przez targowiska i ruchliwe ulice.
Passepartout, co my robimy? Co teraz zrobimy, monsieur? Biegnijmy dalej.
Zaledwie kilka metrów dalej pan Fogg zobaczył znak.
Ty, tędy!
Gdy weszli na pas, nie mogli uwierzyć w to, co zobaczyli. To był balon.
Monsieur, to bezpieczne? Nigdy żadnym nie podróżowałem, zatem będziemy musieli to sprawdzić.
Balony powietrzne nie były tak naprawdę bezpiecznym sposobem podróżowania, dlatego rzadko je używano. Pan Fogg był nie tylko ciekawym, ale także odważnym człowiekiem.
Monsieur... Wskakuj, Passepartout. Albo to, albo oni.
Tak naprawdę nie mieli wyboru. Passepartout wskoczył do środka. Pan Fogg przeciął linę kotwiczą, która była przywiązana, by powstrzymać balon przed odlotem. Balon niebezpiecznie zafalował w powietrzu, gdy podnosił się z ziemi. Pan Fogg i Passepartout poruszali się wewnątrz kosza balonu.
Ja umrę, ja tu umrę.
Tłum jednak został w oddali. W końcu balon się ustabilizował.
Nie rozumiem. Co powiedziałem? Monsieur, je suis ici pour gouverner. To znaczy, przybyłem tutaj, by rządzić. O, motyla noga! Gdzie się tego nauczyłem? Uff, dobrze, że dostrzegłem balon w samą porę. Wiatr wieje we właściwym kierunku. Powiedz mi, Passepartout, czy byłeś kiedyś we Włoszech? Dorwę tego człowieka! Ukradł coś bardzo ważnego z Królewskiego Banku Anglii! A moje źródła mówią mi, że będzie tu za kilka godzin.
Jeśli tak będzie, to nie ma się czym martwić. Zatrzymamy go, co oznacza, że będzie pod naszą opieką. Masz nakaz, signore. Tak, jest w drodze. Przyjechałem pierwszy, żeby tym razem nie wyślizgnął mi się z rąk. A, signore, nie będziesz mógł go aresztować bez nakazu. Wiem o tym! Dlaczego wszyscy w kółko powtarzają to samo? Panie Fogg, skąd wiesz, że lecimy we właściwym kierunku? Bo widzę Włochy.
I tak też było. Włochy w pełnej klasie. Passepartout był oszołomiony pięknem tego miejsca. Czuł zapach świeżego ciasta.
Jestem taki głodny, monsieur. Mi dispiace molto. Ups, jesteśmy za blisko ziemi. Teraz lepiej.
Pan Fogg był przygotowany niemal na wszystko, ale wkrótce wydarzyło się coś zupełnie nieoczekiwanego.
Coś jest nie tak. Balon nie ma równowagi. Co? Co masz na myśli? Jak to wyłączyć? Monsieur, proszę włączyć równowagę. Cisza, Passepartout. Och, jakiś ptak musiał rozerwać płachtę balonu.
Chodzi o to, że gdy balon zbliżał się zbyt blisko ziemi, maleńka kukułka usiadła na balonie, a gdy balon uniósł się w górę, kukułka odleciała, pozostawiając rozdarcie w materiale. Balon zaczął się kręcić.
O, trzymaj się mocno, Passepartout. Próbuję.
Wszyscy na ziemi patrzyli, jak balon wiruje w powietrzu.
Oddio, abbi pietà loro. Ja zaraz tutaj puszczę pawia.
W końcu balon wylądował na środku parowca Mongolii.
A, nic nie widzę, oślepłem. Żyję, ja żyję. <laughs> Udało nam się, żyjemy. Żyjemy! Wylądowaliśmy tu. Zaraz. Gdzie jesteśmy? <laughs> Niewiarygodne. Jesteśmy w Mongolii. Czy to teraz ten nowy kraj?
<laughs> Nie, Passepartout! To jest parowiec! Zabierze nas do Bombaju. Bombaj!
Awaria balonu zdołała w jakiś sposób zanieść pana Fogga do celu, nawet po tym, jak gonili go wściekli Francuzi. Pan Fogg był z siebie zadowolony, chociaż minął dopiero trzeci dzień, już objechał Europę.
Muszę napisać przemówienie, kiedy wybiorą mnie na przewodniczącego klubu reform.
Ale pan Fogg nie wiedział, że wśród nieznanych twarzy na drugim końcu parowca była jedna, znana mu osoba.
Nadal nie mam nakazu! Co mam zrobić? Ucieknie! Signore, nie będziesz mógł go aresztować bez nakazu. Będę cię ścigał do końca świata, jeśli będę musiał, Fogg!
Inspektor Fix wszedł na pokład parowca, by śledzić pana Fogga.
Następny przystanek? Indie! <laughs>